Piąta edycja Nutella Mini Tour de Pologne. Sprawdź się na trasie.
Kolorowy pociąg Nutella Mini Tour de Pologne nabiera tempa. Jesteśmy w Cieszynie, już za moment start do kolejnego etapu. Za mną grupa rekordowa, dwieście trzydzieści dzieciaków. Za moment startujemy.
Serwis poświęcony jednej jedynce.
Dzisiaj, jak rozumiem, przyjechałeś tutaj wygrać.
No, można tak powiedzieć.
Chciałam wygrać. Na pewno nie wygram.
Trasę znasz tutaj?
Nie, widziałem tylko na, ma ma na mapie, ale ogólnie to nie wiem, jak jest.
Jedziemy przez Czechy i wracamy głęboko do góry i tu jest już meta.
To jest trudna trasa.
Taka średnia.
Ktoś cię będzie dopingował, wspierał dzisiaj podczas tej jazdy?
Tak, y, mama, babcia i dziadek.
Jeden, poszli! Jest Nutella, jest zwycięzca, moi drodzy, i wasz doping.
Wszystko dobrze?
Zmęczona jestem.
Strasznie jesteś zmęczony.
No, dobre to było, ciężkie, ale namahawe.
A skąd ty jesteś? Z czeskiego Cieszyna?
Nie, nie, ja jestem z Petrowicy.
W tamtym roku było ciężko, bo byli koledzy z rok starsi, ale treningi dały swoje i wygrałem teraz.
Wielkie emocje, Nutella Mini Tour de Pologne w Cieszynie za nami, ale to nie koniec. Spotykamy się już wkrótce w Katowicach. Do zobaczenia.
Piąta edycja Nutella Mini Tour de Pologne. Sprawdź się na trasie.
Nutella Mini Tour de Pologne. Codzienne meldunki z przebiegu rywalizacji adeptów kolarstwa ze szkół podstawowych i gimnazjów od pierwszego do siedemnastego lipca przed wieczorynką.
Piąta edycja Nutella Mini Tour de Pologne. Sprawdź się na trasie.